Dyskusyjny, kuponowy i SMS-owy. Ten SMS-owy jest trochę szybszy, łatwiejszy, no i okazuje się, że spotyka się dalej 15 557, czyli naprawdę bardzo dużo położnych czy oddziałów i innych jednostek medycznych w swoich kategoriach.
Chciałam dzisiaj bardzo podziękować Gazecie Lubuskiej za taką cenną inicjatywę. To już jest trzeci plebiscyt w naszym regionie, bo to bardzo ważne, żeby również te dobre informacje docierały do naszych mieszkańców.
Drugie miejsce pani Iwona Mikijaniec z Nowej Soli, pielęgniarka.
Tatiana Popatycka, jestem okulistą, pracuję w szpitalu w Kostrzynie nad Odrą na oddziale okulistycznym. Uważam, że bardzo dobrze i myślę, że trzeba po prostu to rozwijać. Tak naprawdę pacjenci bardzo często nie są to informowani, nie wiedzą o tym, że taki plebiscyt istnieje i właściwie dużo pacjentów dowiaduje się już po fakcie, a bardzo chcieliby oddać głos na swojego lekarza. Tak naprawdę najważniejsze w tym wszystkim nie jest nagroda ostateczna, nie jest żaden tytuł, tylko że uznanie pacjentów. Nie ma nic bardziej ważnego dla lekarza jako właśnie uznanie pacjentów. W momencie, kiedy odbieram nagrodę, moje koleżanki i koledzy pracują ciężko i serdecznie wszystkich pozdrawiam, cały zespół Kostrzyńskiej Okulistyki, pozdrawiam swoich pacjentów i bardzo, bardzo wszystkim dziękuję.
Rafał Pisarski, gabinet masażu i rehabilitacji. I chciałem podziękować moim pacjentom, którzy chyba mnie znają stąd, że pracuję od iluś tam lat już w poliklinice na dziale rehabilitacji. Uważam, że taki plebiscyt powinien być zorganizowany raz w roku, gdzie pacjenci dzięki takiemu plebiscytowi mogą wyrazić swoje zdanie odnośnie kompetencji lekarzy, odnośnie placówek medycznych, jakie są warunki. I chyba dobry pomysł Gazety Lubuskiej.